Nie każdy ból sprawia, że rośniesz. Niektóre po prostu przyzwyczajają cię do tego, co cię powoli zabija. To jest ta prawda, której nikt ci nie mówi o transformacji, bo większość zmian, które próbowałeś wprowadzić, nie zawiodła z powodu słabości, zawiodła z powodu lojalności. Jest w tobie część, która chce się zmienić i inna, starsza, cichsza, gotowa cię zniszczyć, byleby wszystko zostało tak, jak jest, nie z okrucieństwa, ale z potrzeby ochrony. Przez długi czas myślałem, że brakuje mi silnej woli. Dziś wiem, że brakowało mi żałoby, żałoby po wszystkim, co musiałem porzucić. Ale wciąż nazywałem sobą. Czy ty też to czujesz? Ten niewidzialny ciężar, który zawsze ściąga cię z powrotem, gdy próbujesz zrobić coś inaczej. To nie tylko lenistwo. To nie tylko strach. To niedomknięta tęsknota za tą wersją ciebie, która nauczyła się przetrwać właśnie tak, w bólu, w rutynie, w tej funkcjonalnej iluzji, że kiedyś to się zmieni. Ale to kiedyś nigdy nie nadchodzi. Bo ten, kto żyje czekając na odpowiedni moment, już podświadomie zdecydował, że ten moment nigdy nie nastąpi. Prawdziwa przemiana nie przychodzi z motywacyjnym kopniakiem. Zaczyna się w ciszy. W tej chwili, kiedy zdajesz sobie sprawę, że trwanie w tym stanie kosztuje więcej niż jakakolwiek ryzykowna zmiana, bo cena pozostania takim samym to umieranie powoli jako ktoś, kim już nie jesteś. Jeśli coś w tym poruszyło cię głęboko, nawet jeśli nie potrafisz powiedzieć co, to może znaczy, że jesteś już gotowy, gotowy usłyszeć to, czego nikt nie mówi. Prawdziwy powód, dla którego zmiana tak bardzo boli. I dlaczego, mimo wszystko, jest jedyną prawdziwą drogą wyjścia. Zauważyłeś, jak czasem zaczynasz się zmieniać i nagle wszystko się sypie? Jakby coś w środku sabotowało każdy krok, każdą próbę, każdy najmniejszy postęp? To nie przypadek. To struktura, prawda? A jest taka, że nie jesteś tylko tym, kim chcesz być. Jesteś też wszystkim, kim musiałeś się stać, żeby się nie rozpaść. I to, co nazywamy autosabotażem, ta dziwna siła, która ciągnie cię z powrotem do starego, to nie porażka, to lojalność. Lojalność wobec bólu, który cię ukształtował. Lojalność wobec strachu, który nauczył cię przetrwać w ciszy. Nie stoisz w miejscu, bo jesteś leniwy. Stoisz w miejscu, bo na jakimś głębokim poziomie zmiana oznacza zdradę tego, kim byłeś. I dlatego boli, bo prawdziwa transformacja wymaga czegoś, czego większość ludzi nie chce doświadczyć. Symbolicznej śmierci starego ja. Ale świat cię na to nie przygotowuje. Sprzedają ci formuły, kroki, ładne frazesy. Zmień się. Wyjdź ze strefy komfortu, jakby to było łatwe. Odciąć kawałki własnej tożsamości.
Nikt nie mówi, że zmiana nie polega na stawaniu się kimś lepszym. Polega na tym, by przestać chronić to, co już ci nie służy, ale nadal wydaje się twoje. I tu właśnie leży pułapka. Nie sabotujesz się, bo jesteś słaby. Sabotujesz się, bo jeszcze się nie pożegnałeś. I dopiero kiedy to pożegnanie nastąpi, nie jako świadoma decyzja, ale jako wewnętrzne załamanie, transformacja staje się możliwa, ale czym jest ta część nas, która woli znane od wolności? Co w naszej psychice uparcie powtarza nawet to, co boli? Może odpowiedź leży w tym, co Schopenhauer nazwał ślepą wolą, podziemną siłą, bez logiki, bez etyki, która nami kieruje. Nawet wbrew nam samym. I właśnie tam zaczynamy rozumieć, dlaczego zmiana jest tak brutalna. Bo nie walczymy ze światem. Walczymy z niewidzialną lojalnością, która nadal myli ból z bezpieczeństwem. Wola, która cię sabotuje, Schopenhauer twierdził, że człowiekiem nie kieruje rozum. Kieruje nami irracjonalna, mroczna i cicha siła, którą nazwał ślepą wolą. Ona nie myśli, nie wybiera, nie kalkuluje. Ona po prostu trwa. Ta wola działa jak pradawny mechanizm, pcha cię do powtarzania tego, co utrzymuje cię przy życiu, nawet jeśli oznacza to życie w cierpieniu. Dlatego nawet gdy postanawiasz się zmienić, coś w tobie się waha, bez względu na to, jak jasna jest twoja racjonalna decyzja. Wola nie słucha idei. Ona słucha starych instynktów, a te instynkty zostały ukształtowane przez ból. Transformacja wymaga zerwania z tym mechanizmem, a zerwanie nie jest aktem siły, to akt przejrzystości. Ale przejrzystość też jest ciężarem, bo ujawnia, że część twojego życia opierała się na użytecznych kłamstwach. Kłamstwach, które kiedyś cię uratowały. Rutyna, której nienawidzisz, nawyki, których nie cierpisz, relacje, które wiesz, że ci szkodzą. Wszystkie są związane ze ślepą wolą. Nie dlatego, że ich świadomie pragniesz, ale dlatego, że w pewnym momencie twojej przeszłości oznaczały przetrwanie. Umysł, według Schopenhauera, jest jak zwierzę udomowione przez traumy. Uczy się nazywać więzienie schronieniem, ból normalnością, zastój stabilnością. I nie zmieniasz się, bo nadal wierzysz, że porzucenie tego wszystkiego jest zbyt ryzykowne. Bo kim będziemy bez tych cierpień? Co z nas zostanie, jeśli wyrwiemy korzenie tego, co nas tak długo podtrzymywało? I właśnie tam rodzi się sabotaż. Nie z braku siły, ale ze strachu przed utratą tożsamości zbudowanej na bliznach. Ślepa wola chce, żeby wszystko zostało tak, jak jest. Nie jest twoim wrogiem, ale też nie jest twoim sojusznikiem. Ona po prostu chce trwać.
I właśnie dlatego każda prawdziwa próba transformacji wydaje się atakiem na samo istnienie. Schopenhauer widział życie jako ruch między dwoma przepaściami, niekończącym się pragnieniem i nieuniknionym rozczarowaniem. W samym środku tego pola bitwy jesteś ty, próbując znaleźć sens w systemie, który został stworzony tylko po to, by się powtarzać. Prawdziwa transformacja zaczyna się wtedy, gdy to zrozumiesz, że nie chodzi o pokonanie woli, chodzi o jej demaskację. Uświadomienie sobie, że to, co cię paraliżuje, to nie strach przed zmianą, to przywiązanie do wersji ciebie, która nauczyła się cierpieć w milczeniu i uczyniła z tego swój dom. Zerwanie z tą częścią jest, tak, zdradą. Ale może to właśnie ta zdrada cię uwolni, bo dopóki będziesz karmić tę ślepą wolę, twoja przyszłość zawsze będzie tylko powtórką przebrana za postęp. Carl Jung i archetyp zastojów. Istnieje część ciebie, która nie chce być widziana, żyje w milczeniu, w automatycznych reakcjach, w wyborach, które wciąż powtarzasz, mimo że cię niszczą. Carl Jung nazwał tę część cieniem. Nie dlatego, że jest zła, ale dlatego, że żyje w ciemności świadomości. Tam, w podziemiach psychiki, mieszka wszystko to, czego nie umiałeś zaakceptować, ale też nie potrafiłeś porzucić. I właśnie tam zastoje nabierają siły. Nie chodzi tylko o strach, chodzi o psychiczną lojalność. Twój cień składa się z tych wersji ciebie, które ukryłeś, żeby się dopasować. Z pragnień, które stłumiłeś, by zostać zaakceptowanym, z krzyków, które połknąłeś, żeby nie zostać odrzuconym. On przechowuje wszystko. Wszystko, co zostało wepchnięte do środka. Ale nigdy nie zniknęło. A gdy próbujesz się zmienić, on reaguje. Jak stary pies, który warczy, gdy widzi, że jego właściciel wychodzi z domu bez niego. Zastój to nie bezwładność, to obrona. Nie stoisz w miejscu, bo nie wiesz, dokąd iść. Stoisz w miejscu, bo wiesz. Ale to zagraża stabilności wszystkiego, co zbudowałeś, żeby nie oszaleć. Jung powiedział, samotność nie wynika z bycia samemu, ale z niemożności wyrażenia tego, co jest dla nas ważne. Prawdziwa transformacja zaczyna się, gdy słyszysz to, czego nikt inny nie słyszał. Tę część ciebie, która zrezygnowała, zanim jeszcze spróbowała, która nauczyła się, że dorastanie jest niebezpieczne, która zamknęła się w automatyzmie, bo myślenie bolało za bardzo. Cień to ten, który podtrzymuje twoją paraliż, udając, że go nie ma. On nie chce, żebyś się zmienił, bo dla niego to, co już istnieje, jest wystarczające, nawet jeśli to mało. Nawet jeśli boli, przynajmniej jest znajome. Dlatego każda próba prawdziwej przemiany napotyka na niemal fizyczne uczucie lęku. Jakbyś zdradzał część siebie i w pewnym sensie tak właśnie jest, bo aby narodzić się na nowo, trzeba pozwolić, by jakaś część ciebie umarła.
Ta część, która zniosła to, co nie do zniesienia, która chroniła cię przed bólem, którego nie umiałeś nazwać. W dzieciństwie, w stratach, w porzuceniach, ta część nadal żyje w tobie i dopóki z nią nie porozmawiasz, każda zmiana będzie wydawała się przemocą. Zastój to nie słabość, to ciche wołanie o zrozumienie. I tylko kiedy zejdziesz do tej piwnicy, nie po to, by ją pokonać, ale by ją usłyszeć, coś naprawdę zacznie się poruszać. Ale co się dzieje, kiedy w końcu słyszysz i rozumiesz, że aby się zmienić, trzeba zburzyć? Nie z nienawiścią, nie z siłą, ale z prawdą tak głęboką, że nic nie przetrwa jej w nienaruszonym stanie. Prawda, która burzy porządek. Blaise Pascal napisał: człowiek to tylko trzcina najsłabsza w przyrodzie, ale trzcina myśląca. Myślenie nas nie ratuje, ono nas odsłania. Dlatego prawda, gdy w końcu się pojawia, nie przynosi ulgi, przynosi chaos. Zaczynasz dostrzegać, że wszystko, co myślałeś o sobie, twoje przekonania, rutyny, pewniki o tym, co dobre, bezpieczne, słuszne, nie były fundamentami. Były kruchymi ścianami zbudowanymi ze strachu. Większość ludzi żyje w starannie zredagowanych wersjach samych siebie, postacie podtrzymywane przez powtarzalność, aprobatę i drobne ukojenia. Kiedy przychodzi prawda, i nie mówię tu o mistycznym objawieniu, ale o zwykłej chwili radykalnej przejrzystości, te wersje zaczynają się rozpadać. W tym momencie wiele osób się wycofuje, bo transformacja to nie wspinaczka, to upadek, wewnętrzne zawalenie się, w którym tracisz grunt pod nogami, a wraz z nim iluzję kontroli. I ten upadek jest konieczny, nie jako kara, ale jako oczyszczenie, bo nie zmieniasz się, dopóki możesz jeszcze się cofnąć. Naprawdę zmieniasz się dopiero wtedy, gdy nie ma już dokąd wracać. Ale mało kto potrafi to znieść. Większość chce się zmienić. Pod warunkiem, że może pozostać sobą, pod warunkiem, że obraz samego siebie zostanie nienaruszony. Tyle, że nie ma odrodzenia bez ruiny. Prawdziwa zmiana wymaga, żebyś spojrzał w oczy własnej niespójności, bez ucieczek, bez tłumaczeń, bez znieczulenia. To jak spojrzeć w twarz tej części ciebie, którą próbowałeś zakopać. Cena prawdziwej transformacji. Prawdziwa transformacja nie przypomina zwycięstwa, przypomina amputację. Zaczynasz od odcięcia tego, co już nie służy, ale wkrótce zdajesz sobie sprawę, że to nie tylko nawyki, uzależnienia czy zachowania muszą odejść, lecz ta część ciebie, która je stworzyła. I nikt o tym nie mówi. Bo łatwiej sprzedać ideę, że zmiana to szlifowanie siebie, rozwój, zdobywanie, podczas gdy w rzeczywistości zmiana to jak rozdzieranie własnej skóry.
Bez żadnej gwarancji, że pod spodem będzie nowa. Dlatego wielu rezygnuje w połowie drogi. Nie z powodu słabości, ale z powodu żałoby. Żałoby po starej tożsamości, która, choć ograniczona, wciąż była domem. Toksycznym być może, ale znajomym, a to, co znane, ma w sobie dziwny rodzaj ukojenia. Tracisz przyjaciół, tracisz rutyny, tracisz nawet upodobania do rzeczy, które wcześniej cię definiowały. Ale to, co boli najbardziej, to świadomość, że tracisz też wersję samego siebie, które, choć niedoskonałe, były ci bliskie. Wersje, które towarzyszyły ci przez lata, które płakały razem z tobą, które trzymały cię przy życiu, gdy wszystko wokół się waliło. Jak się z tego wyplątać bez poczucia niewdzięczności? Jak nie czuć winy za opuszczenie ja, które przetrwało za ciebie, kiedy nikt inny by nie przetrwał? To najbardziej okrutny punkt przemiany. Transformacja zabiera nie tylko twoją przeszłość, ale również lojalność, którą wciąż wobec niej masz. I nie da się przyspieszyć tego zerwania, nie da się go wymusić bez ryzyka, że pęknie w coś jeszcze gorszego, bo przychodzi moment, w którym ból zmiany miesza się z bólem trwania. Wszystko, co czujesz, to wyczerpanie. Jakby nie było już nic, czego mógłbyś się uchwycić. Ale to właśnie tam, w tej pustce, w tym przedziale między tym, kim już nie jesteś, a tym, kim jeszcze się nie stałeś, coś prawdziwego może się narodzić. I nie mówię o motywacji. Mówię o świętym zmęczeniu, o tak głębokim znużeniu, że przestajesz negocjować z bólem, po prostu przestajesz udawać. I właśnie wtedy to się zaczyna. Nie jako krzyk zwycięstwa, ale jako cichy szept. Dość. Dość wciskania się w zbyt ciasne miejsca, dość bycia zredagowaną wersją samego siebie, dość znoszenia z lojalności wobec tego, co cię dusi. Cena jest wysoka, ale trwanie kosztuje więcej. Kosztuje twoją prawdę. Nietzsche i siła braku powrotu. Nietzsche nie wierzył w stopniowy rozwój. Dla niego ewolucja nie była drabiną. Była przepaścią. Ten, kto walczy z potworami, powinien uważać, by samemu się nim nie stać. A jeśli patrzysz długo w otchłań, otchłań również patrzy w ciebie. To jest prawdziwy dylemat transformacji. Próbując pokonać to, co cię niszczy, ryzykujesz utratę tego, co cię podtrzymuje, a gdy zajdziesz za daleko, już nie wiesz, co naprawdę jest twoje, a co było tylko mechanizmem obronnym. Dlatego Nietzsche zaproponował najbardziej okrutną i wyzwalającą ideę ze wszystkich. Wieczny powrót.
Wyobraź sobie, że musisz przeżyć swoje życie dokładnie tak, jak je przeżyłeś, nieskończoną ilość razy, z tymi samymi błędami, tymi samymi bólami, tymi samymi kłamstwami. Czy zdołałbyś to znieść? To nie jest pytanie teoretyczne, to próba ognia. Brutalny filtr, bo istnieją tylko dwie odpowiedzi. Albo zmieniasz się teraz, albo akceptujesz, że pozostaniesz uwięziony w tym samym życiu. Na zawsze. Nie ma tu neutralności. Albo palisz most, albo zostajesz niewolnikiem wszystkiego, co kiedyś obiecałeś przezwyciężyć. Nietzsche nazywał to wolą mocy, nie mocą nad innymi, ale nad sobą samym, zdolnością do całkowitego zniszczenia siebie, by potem odbudować się bez pytania świata o pozwolenie. I to właśnie według niego definiowało Übermenscha, istotę, która nie tylko przetrwała, ale stworzyła siebie na nowo, bez instrukcji, bez wymówek, bez potrzeby bycia zrozumianym. Ta istota rodzi się z kolapsu, z cichej decyzji, by nigdy więcej nie wracać do tego, co było. I nie chodzi tu o chwałę, chodzi o rozpacz. O świadomość, że jeśli jeszcze raz się cofniesz, jeśli jeszcze raz ustąpisz, to umrzesz od środka. Od tego momentu nie ma już miejsca na połowiczne decyzje. Albo rzucasz się cały w nieznane, albo dalej żyjesz życiem, które już nie jest twoje. Nie ma oświecenia bez ognia i nie ma prawdziwych narodzin bez symbolicznej śmierci tego, co cię kiedyś podtrzymywało. Nietzsche to wiedział. Wiedział, że ci, którzy przechodzą głęboką transformację, są często brani za potwory. Bo świat boi się tych, którzy nie boją się już utracić własnego wizerunku. Transformacja to powiedzenie: wiem, że będę krwawić, ale nie chcę już dłużej przetrwać w ciszy. I ta decyzja, raz podjęta, nie może zostać cofnięta. Bo to, co rodzi się z cichego krzyku, już się nie mieści w starym ciele. Trauma jako początek postępu. Nie każdy strach pochodzi z teraźniejszości. Niektóre są zamknięte w pudełkach od tak dawna, że nauczyliśmy się nazywać je osobowością. Mówisz, że jesteś niepewny, że jesteś niezdecydowany, że wszystko odkładasz, ale a co jeśli to nie jest wada, a co jeśli to obrona? Prawda jest taka, że nie stoisz w miejscu, bo jesteś słaby. Stoisz, bo w pewnym momencie ruszenie się było zbyt niebezpieczne. Może w dzieciństwie, gdy mówienie prawdy oznaczało odrzucenie, a może w okresie dojrzewania, gdy wyróżnianie się oznaczało ośmieszenie, albo na początku dorosłości, kiedy zaufanie komuś skończyło się zdradą. Zastój nie zawsze jest wyborem, czasem to krzyk, który zamarzł w czasie.
Carl Jung powiedział, że psychika buduje mury tam, gdzie kiedyś był ogień, a za tymi murami trauma wciąż żyje, czeka, nie na zemstę, ale na wysłuchanie. Dlatego nawet gdy wszystko wydaje się gotowe do zmiany, otoczenie, okoliczności, chęć, coś w tobie się blokuje. To echo przeszłości mówi: Nako, uważaj. Ostatnim razem, gdy próbowałeś żyć, bolało i ciało słucha. Nawet jeśli mówisz, że już to zostawiłeś za sobą, ciało pamięta. Traumatyczne wspomnienia nie muszą być spektakularne. Czasem wystarczy jedno zdanie powiedziane w złym momencie. Spojrzenie pełne pogardy. Nieobecność, która powtarzała się tak często, że w końcu postanowiłeś już nigdy więcej nie próbować. I co najokrutniejsze, ty dorosłeś. Ale ta decyzja została. Decyzja, by się nie odsłaniać, by nie pragnąć zbyt wiele, by nie ufać nowym możliwościom. Bo ból nie pochodził tylko z upadku. Pochodził z tego, że naprawdę wierzyłeś, że tym razem będzie inaczej. To tam mieszka. Lojalność wobec bólu. Ona nie jest irracjonalna, ona jest logiczna. W systemie, który nauczył cię, że czuć, to zbyt wysoka cena. Dlatego trauma nie krzyczy. Ona szepcze. Przychodzi jako zmęczenie, jako zniechęcenie, jako to jeszcze nie ten moment, ale w głębi. To lęk przed ponownym krwawieniem. Sekret transformacji, którego nikt ci nie mówi, to to, że zanim zerwiesz z nawykami, cyklami, ludźmi, musisz najpierw zerwać z cichym paktem, który zawarłeś z własnym bólem. Ten pakt mówi: zostaję tu, a ty mnie chronisz. Ale wzrost wymaga złamania tej umowy. I to zerwanie nie dzieje się poprzez przemoc. Dzieje się przez odwagę, którą mało kto potrafi rozpoznać. Odwagę, by przytulić to, co najbardziej chciałeś zapomnieć. Dopiero gdy dotkniesz tej traumy, nie jako ofiara, nie jako bohater, ale jako ktoś, kto rozumie, zastój zaczyna się rozluźniać. Bo trauma, gdy zostaje wysłuchana, przestaje krzyczeć. Ruina jako początek. Może największym błędem było wierzyć, że zmiana będzie czystym procesem, ułożonym, liniowym, jakby wystarczyło chcieć, zaplanować i wykonać. Ale transformacja to nie strategia, to kolaps. To moment, w którym jakaś część ciebie nie może już dłużej być tym, kim zawsze była i pęka. Czasem przychodzi jako zmęczenie, innym razem jako cisza, ale prawie zawsze objawia się jako nieznośne uczucie, że żyjesz życiem, które już nie jest twoje. Możesz to nazwać kryzysem, możesz nazwać to wypaleniem, ale jeśli spojrzysz uważnie, może zauważysz to odwrócone narodziny. Nie skok w nowe, ale powolne rozkładanie się tego, co już cię nie reprezentuje. I to właśnie jest początek. Bo nie potrzebujesz więcej siły, potrzebujesz więcej prawdy.
A prawda, kiedy w końcu zostaje przyjęta, nie potrzebuje motywacji. Ona po prostu sprawia, że dalsze bycie tym samym staje się niemożliwe. Transformacja, którą chciałbym znać wcześniej, nie polegała na zmianie kierunku, polegała na odwadze, by nie wracać do wersji siebie, która nauczyła się znosić. Dziś rozumiem, nie stajesz się kimś innym, gdy coś osiągasz. Stajesz się kimś innym, gdy przestajesz chronić to, co już umarło. I to boli, ale też wyzwala. Bo gdy stare ja wreszcie zostaje porzucone, to, co się rodzi, nie jest bohaterem. To ktoś zbyt zmęczony, by dalej udawać i właśnie dlatego prawdziwy. Może jeszcze nie wiesz, od czego zacząć. Ale jeśli coś w tobie pękło, gdy słuchałeś tych słów, to znaczy, że już zacząłeś. Bez krzyku, bez fajerwerków, tylko nowy rodzaj ciszy, w której po raz pierwszy nie zdradzasz samego siebie. I jeśli tak jest, to są przed tobą inne drogi, które czekają tu, na tym kanale. Inne myśli, inne nazwane bóle, inne pytania. Takie, których nikt wcześniej ci nie zadał, ale które od dawna drzemią w tobie. Zasubskrybowanie kanału i obejrzenie kolejnych filmów to nie tylko sposób, by kontynuować. To szczerze mówiąc jedyna rzecz, która pozwala nam dalej tworzyć takie treści. Gęste, niepokojące, potrzebne. Jeśli to cię poruszyło i wiesz, że nie jesteś sam, zostań. Słuchaj dalej. Cisza, którą teraz czujesz, może być początkiem nowej rozmowy.